Trzeba ludzi zachęcić, żeby przyszli, ho, ho, ho. Do nas tutaj na mikołajkową zbiórkę. Dawać, wbijać, nie żałować. Dzień dobry, zapraszamy serdecznie dla zbiórki, dla dzieciaczków z domów dziecka.
Z iskierką miłości.
Jakbyście Państwo mieli ochotę dorzucić jakiegoś słodycza, będziemy bardzo wdzięczni, a dobro powraca. O. Siema Rafon. <laughs> Siemandero. Siemandero, Rafonix. Siema Romek. Siemanko. Słuchajcie, weźcie, podostępniajcie tego live'a gdzieś tam, żeby coś się ruszyło, bo słabo, kurde. Junior, siema, Czenczen, Żaba, siema Roxy.
Dzieci śpią.
Ja wiem, że śpią, to jest dopiero tam po 9:00, ale my już tu stoimy. Dobre 40 minut. Daniel, czekamy. Daniel, czekamy. Siema. Siema Peku, siema Sława, siemandero, siemandero. Kurczę, no zbieramy, zbieramy. Jak wiecie, zbieramy słodycze z iskierką miłości. <laughs> A nie ma, skoki są. Siema Mikołaje, siema, skoki. Skoki przed tym. No, jakby ktoś miał ochotę wpaść, paczka dla bliźniego, iskierka miłości. Zbieramy. O, jemiołka. Dzień dobry, zapraszamy serdecznie do akcji. Już byliśmy. Zapraszamy, słodycze przyjmujemy dla dzieciaczków. Dobra, Danielo, czekam. Czekam, czekam, czekam. No widzicie, powiem wam, ale tak po cichu. Słabo to wygląda, ale ludzie tu mają teksty takie, kurde. Nie?
No.
Zapraszamy, my też zapraszamy.
Cały swój taki jad chyba wylewają, że tak powiem, na dzieciaki, masakra.
No, wszystko chcą wylać tu na Mikołaja i Mikołajową i pomocnika, no. Siemandero, Damix, siemandero. Nie wiem, czemu to tak, no, działa, ale ja mówię, siema Kubuś, dorzucić jakąś czekoladkę, dorzucić jakąś czekoladkę, dorzucić jakąś paczkę cukierków. Wiadomo, my stoimy tutaj z iskierką miłości, nie tylko my, bo to ludzie się rozjechali po różnych punktach, po różnych sklepach, wszędzie zbierają, także wiecie, summa summarum, siema Sławciu, na pewno coś tam się uzbiera, ale patrząc po tym, co aktualnie, tak jest, iskierka miłości. Jeszcze raz, jak możecie, Rafon, czy tam Niebieskie Klucze Mocy, wrzućcie linka do strony Iskierki Miłości na Facebooku. Siema Rob, siemandero, siema Łukasz. I zobaczcie, jak to działa. Wszystko jest na pełnym legalu, zbiórka zarejestrowana.
Mówię, poprosisz, poprosisz, powiesz tylko, żeby coś dorzucili, a tu do której będziecie? No gdzieś tak planujemy do 13:45, to jest już taki maks, bo i tak wiadomo, czekolad od Romka. Romeczku, dziękuję, dziękuję, zaraz polecę. Także jak Biblio tu też mi bibliotekarz przesłał pieniążki, także też od Biblia już czekolady wylądowały w koszyku.
Czekoladki wylądowały.
Romku, od ciebie też zaraz pójdę do sklepu, dorzucę czekoladek, tam zobaczę jeszcze, co tam jest. No wiadomo, to wcale nie jest dużo, ja mówię, yo, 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 siema Marko. To nie jest dużo, ja tu nikt od nikogo nie wymaga, żeby zaraz robił pełne siatki słodyczy czy czegoś, ale wiecie, jak to mówią, ziarnko do ziarnka, tak? Kurę, wąsy mi się tutaj. Ziarnko do ziarnka i zbierze się miarka, także tu czekoladka, tam czekoladka, tam cukierek, tam ciasteczko i koszyk się zapełnia i za godzinę to wpadnę. Roxy, dziękuwa, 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 dziękuwa. Roxanko, siema Jasiu, siemandero. No i tak to wygląda, no. Nam to nie przeszkadza. Pogoda jest naprawdę mega.
Tak, ciepło jest nawet.
Fajnie, cieplutko jest, nie marzniemy, grubo jesteśmy ubrani. Ula, złota małżowinka. <laughs> Dzięki Łukasz, dzięki, dzięki. Siema Rito, dobro wraca, czarne kciuki rządzą, tak jest. No i tyle, nie? I tyle. Kurę, który to już my rok stoimy tutaj i zbieramy, mówię, a na koniec...
Może nawet z piąty.
Co? Piąty? Nie.
Tak mi się wydaje.
Czwarty chyba rok. Siema ciocia, siemandero, Krzysiu, dziękuwa, dziękuwa, dziękuwa.
Chyba nie, bo jeszcze wcześniej zaczynaliśmy. Zbieramy czwarty, ale piąty jesteśmy chyba z Iskierką.
Tak?
Tak, bo jeszcze wcześniej.
Dziękujemy ślicznie, dzięki serdeczne.
Dziękujemy bardzo, dzięki, dziękujemy.
No, także mówię, no ja tu muszę trochę też ludzi ponaganiać, bo tak jak wam mówiłem, jak będziemy stali jak kołki i nic nie będziemy robić, to zapraszamy jemioła, no jak, no kurczę, jemiołę musi pani wziąć na święta. Już pani dam taką ładną, o.
Czekaj, nie, może ja pani wybiorę jakąś ładną gałązkę.
Oj, weź mała, weź pani, wybierz i jemiołkę, no jak? Całunek, kurczę, pod jemiołą, to ja. No niech pani bierze.
Pewnie.
O, no i widzicie.
Bardzo.
No ja lewy wiem, siema Aniu. Ja wiem, w Gniewinie, w Strzebielinie. Jarolo, dziękuwa, dziękuwa. Dziękuwa. Fajnie, że ten, ja to mówię, wszystko z tego life'onga, jak coś, to leci na słodycze, leci na słodycze, zaraz tam wlecę do sklepu, zrobię kolejny konkretny, mówię. Masz jak w banku NASA. Masz, napisz tylko list do świętego Mikołaja, to wleci do ciebie Deus dwójeczka. Mówię, no w zeszłym roku nie pamiętam jak było, ale tu już coś tu mamy.
Tak, to nie przyjadę, coś wrzucę do was.
Coś tu mamy.
Sorry, Oskar się zaangażował jeszcze w jakąś jedną akcję, będzie stał za tydzień koło Biedronki.
Tak?
Tak.
O.
Ja obiecałam, że przyjadę i coś wrzucę. <laughs>
<laughs> O, a coś tu ludzie, mówię, wrzucają pomalutku. Ja tu zrobiłem takie zakupy. Tutaj bibliotekarz nas też, niebieski klucz mocy, się zgadałem. Biblio coś tam wczoraj mi mówił, że ciężki jakiś okres ma, ale chciał się dorzucić, chciał się dorzucić. Spoko, Krzysiu, spoko. Także ja już tu zakupy zrobiłem, zaraz pójdę zrobić od was zakupy. No i mówię, jak macie ochotę wpaść, będziemy stali do, no mówię, gdzieś do 13:45, bo potem wiadomo, zaczyna się mecz i tak ludzie nie będą, muszę rękę zmienić, i tak nie będą chodzić, potem się zrobią puste ulice, ale jeżeli wy będziecie mieli ochotę wpaść, dorzucić coś od siebie, zapraszamy serdecznie. Bolszewo, Delikatesy Centrum, ulica Zamostna. Kto tu z okolicy? Przybywajcie, przybywajcie, przybywajcie. Mówię, dobro zawsze powraca. <laughs> My czekamy na was. Jest fajnie, takie akcje są fajne. Ja lubię, bo to, wiecie, na początku to tak stoisz, stoisz, ale jak już się rozkręcisz, jak już wszystko,
Tak w ogóle nawet jakby się przyjaśnia, tak się robi widniej, jaśniej i w ogóle jakoś tak nie, już coraz bardziej się człowiek nakręca do tej zbiórki.
no. Pozdrowionka dla pani Mikołajowej.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs>
Mikołajowa pozdrawia.
O, Mikołajowa was serdecznie pozdrawia.
<laughs>
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Jadą kolejne auta. Trzeba tu napędzać, no. Spoko, Jasiu, trzymkaj się. Kibicuj, kciuki. Wiadomiks, nie? Dzisiaj ważny mecz. Także musi być. Dzień dobry, zapraszamy Państwa serdecznie do wsparcia akcji Iskierki Miłości. Zbieramy słodycze dla dzieciaczków, dla osób starszych z domów pomocy seniora. Także jakbyście Państwo mieli ochotę coś dorzucić, dziękujemy.
<laughs> I to jest, wiecie co jest najfajniejsze? Na strusia, na strusia, no. Na strusia. Siema Joasiu, siema hamburger. Głowa w drugą stronę. Norberto dziękuwa. Norberto dziękuwa. Głowa w drugą stronę i na strusia. Nie, to do mnie nie mówili. Do mnie tego nie mówili. Pozdrowionka nielot. Tak to wygląda. Dobra, najwyżej. Kubuś, dziękuwa, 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 Kubuś. Mówię, jeżeli coś macie ochotę, ja tu miałem w planie, jeżeli ktoś by tam z was miał ochotę podać numer konta, nie będę podawał numeru konta. To, co każdy tutaj na tym live jakąś cegiełkę dorzuci, to zaraz wejdę, zakupów narobię i dorzucam do koszyka. Czekam też, wiem, że dużo, dużo tutaj naszych czarnych kciuków się deklaruje, że przyjadą, też posta na Facebooku wrzuciłem. Wiecie, jakieś zasięgi są, to może to rozkręcę bardziej tą akcję, żeby, no wiadomo, żeby coś się zadziałało. Romano, dziękuwa, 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 Roman. Żółwolek, patrzcie, zakładałem ten i mi się wyciągnął rękaw, ale żółwolek leci do ciebie. O, no i tak to trzeba podchodzić tu, zagadywać, działać, żeby to wszystko się kręciło. Kochani, najwyżej jeszcze później coś odpalę, żeby wam pokazać może jak to ten. Okej, Adi, leć po drugi koszyk. <laughs> Nie, koszyki tu mamy. Tu są koszyki, także jak się wszystkie zapełnią, to będzie gitara, nie?
No jakby się zapełniły te wszystkie, by było wspaniale.
To będzie gitara. Mówię, może później coś odpalę, żeby wam pokazać takie finałowe akurat. Siema Witek, siemandero. Ile żeśmy nazbierali, jak to wygląda. No i co, no? Pokaż, ile teraz jest i pokaż ile. Lewy, dziękuwa. Lewy, ty leć tam. Na razie jest, no tyle, to generalnie. <laughs> To, co ja zrobiłem tu zakupy. <laughs> Ludzie to, no pojedynczo, tam jakaś czekoladka, jakieś ciasteczko, jakieś skittlesy.
Ale to pojedynczo w fajnie, nie?
Ja mówię, ja to <laughs> zrobiłem, to wrzuciłem. Zaraz idę drugą turę dorzucić, żeby było. Siema Ninka.
Siemandero. Tak to wygląda. Także kochani, to później się zobaczymy na live'ongu. Mówię, która jest godzina, czekajcie. 9:30. Siema Wandziu, siemandero. Jeszcze raz zapraszam, wejdźcie sobie na stronę Iskierki Miłości, zobaczcie, jak Iskierka, jaką robotę robi. Zrób te zdjęcie, wyślij na priv, ile na koniec, bo nie będę... Dobra, Roxy, spoko luzik, spoko luzik. Zrobimy tam fotę, jakąś tam fotorelację i to wrzucimy. Także ja na razie się z wami rozłączam. <laughs> Nie powiem, że żegnam. Na razie kończymy pierwsze wejście z Iskierki Miłości i do zobaczyska później, nie? Nara, trzymajcie się, hejo.